Siemaneczko, siemaneczko, proszę Państwa, obczajamy. Kurde, przecież ja byłem tu wczoraj. Śmietniki były, ludziska. Śmietniki, kontenery były puste, a tu proszę, proszę Państwa, jakie gumowce stylowe. No, wiadomo. A tu jakiś, co to jest, Christmas, jakieś drzewko, nie wiem, o co chodzi, czy wy na święta będzie? O. Co to w ogóle jest? Patrzcie, to są nowe pozycje, ale Grinch, Grinch. Dekoracja na święta, zobaczcie, nowe rzeczy znowu wyrzucają. Ja pierdzielę, jak mnie to wkurza troszeczkę, jak ludziska centralnie nowe rzeczy wyrzucają. Nie wiem, czy się zastanawiacie, gdzie są moje te rękawiczki. Szczerze mówiąc, nie wiem. Kurde, tu zobaczcie, o co chodzi. To jest chyba ten. Patrzcie, to są takie węże. To są węże takie do kwiatów. Jak wam się nie chce podlewać, to chyba instaluje się takie węże. No, odkładam, słuchajcie, odkładam. Nie do końca potrzebuję, aczkolwiek może mnie się nada. Tam jakiś soczek, to niespecjalnie. Jestem po śniadaniu. O, a połamana. Powiem wam, bym wziął, bo mam też połamaną w domu. No, dupa blada, to samo. Z deszczu pod rynnę, jak to mówię, przełożymy. Ho, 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 tu jakaś impreza chyba. Duchy są jakieś, hu, hu, Halloween, Halloween, ale proszę Państwa, my mamy dopiero marzec, ale widzę, że tu się ludziska nie zrażają, bo tutaj nawet świąteczne drzewka są. Jezus Maria, miod, ulala, proszę Państwa, jakie tutaj są gany, te pistolotos, pistoletos. A tu zobaczcie, co się dzieje. Ja pierdzielę, jaki kufer. Nie. Jak tu nie będzie pieniędzy, słuchajcie, to ja normalnie robię szpagat. Jesteście w ogóle skupieni? Patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, jak to się rozkłada. Tu jest wanna, wanna, kibel, kuchnia. Słuchajcie, a gdzie jest salon? Chrystusie Pański, jak to się porozkładało. Nie ogarnam, zamykam temat. Ale powiem wam, to może nie być tania pozycja. Bo te Barbie takie bałagany to nie są tanie rzeczy. Odkładamy, słuchajcie, odkładamy na półeczkę. Mam nadzieję, że mnie nikt nie zaskoczył. Król lew tutaj. Uhuhu.
Nie, króla lwa to ja mam, proszę państwa, o, ale fajna donica. Nie, to jest do tego drzewka, patrzcie, to jest do tego drzewka. I tu się wkłada, ale ona jest normalnie chyba, kurde, albo porcelana taka luksusowa, powiem wam, albo cholera, że to już nie można, że nie mogę tego, może wypieprzę to, słuchajcie, bo ostatnio dostałem kwiaty od takiej mojej bardzo miłej znajomej, być może to się przerodzi w coś głębszego, nie wiem, jakąś taką dłuższą znajomość, ale nie wiem. I tak sobie myślę, <coughs> to by mi się nadało, więc na razie, słuchajcie, odkładam, odkładam. O, jaka fajna torba. Słuchajcie, z telefonem. Ale następna to, o, mazaki. Słuchajcie, ciekawe, czy mazaki są dobre, kurde, potrzebuję. Powiem wam, o, nie. Nie specjalnie, słuchajcie, zużyta. O, jest karton. A tu w ogóle niezła ta jak od Marzanny. Wiosna idzie. Wiosna to już chyba przyszła. Dobra, nieważne. Tu ktoś, kurde, wywalił coś. Ulala. Merry Christmas, Merry Christmas. No, no nie. Proszę państwa, my mamy marzec. Ale fajna ta. Kurczę, nie? Ja to tak choinki mi się nie chce ubierać, ale może bym wziął tak, słuchajcie, gdzieś na strych bym wrzucił i bym miał jak znalazł na przyszły sezon. Co myślicie? Nie wiem, jeszcze waham się, waham się. W ogóle waham się. Patrzcie, jaki fajny ten. Kurde, to mi się przyda. Przyda mi się, mam nadzieję, że nie jest puste. Ale nawet jak jest puste, kurde, to jest takie dosyć fajne, że jak coś włożycie, słuchajcie, takiego, co się może uszkodzić. No nie ma. No, słuchajcie, nie ma, miał być pieniądz, miał być pieniądz, a wyszło niestety jak zawsze. A to co to za badziewie? Lustro, to jest taka chyba taca lustro, ho, ho, ho. Kurde, prezentuje się dosyć luksusowo. Tu jakaś chyba krowa. Nie wiem. Cholera nie potrzebuje, wiecie co, ale wygląda to dosyć, dosyć zacnie. To są chyba nogi od czegoś. A patrzcie, tych krów jest dosyć dużo. Kurczę, nie wiem od czego to jest. Może to są takie wieszaki, patrzcie, te krowy. Cholera, żeby nie podnieść nic. Przełożę, przełożę, odłożę.
Jeża, słuchajcie, jeża żem znalazł. Ho, ho, ho! Ale odkładam te wieszaki. To jest aluminium, słuchajcie. Aluminium nie jest tanie w ogóle teraz, nie? Nie wiem, co to za MK. A, dosyć ktoś miał ciekawy pomysł. A to? Nie wiem, co to jest, kibel? Słuchajcie, coś, nie, co ja gadam, kibel, ale Jezus, jestem ordynarny do dzisiaj. Coś dzisiaj w tym odcinku, to jest chyba toaleta dla dzieci tu. Co się tu drze? Słuchajcie, ktoś za plecami drze japę, a ja tu towar ogarniam. Tu już niespecjalnie, ale ulala, jaka torba, halo, ludziska, patrzcie. Co to jest? Tangaro, tangaro. Ja myślałem, że to jakiś Vuitton, ale zobaczcie, jak ona się rozpłaszczyła. Ho, ho, ho. Ze skóry węża to może być. No, może być. O, to mi na 100% potrzebne, patrzcie. Chiquita, Chiquita banany, ale takie gorące, potrzebna. 100% biorę. Słuchajcie, to nie są tanie rzeczy. Żeby nie było wieszaków, nie potrzebuję. Na pewno. Co my tu mamy jeszcze? O, patrzcie, nowe rzeczy są. Co to jest? Nawet nie otwarte. Wywalili. No nie. Ludzie, no po prostu. Ja już, słuchajcie, ja już nie chcę mówić, że im ręka... Jakiś ziomek tu, słuchajcie, przemknął ko mnie, no. Trzeba się chyba z towarem dosyć śpieszyć, bo konkurencja nie śpi, halo. Ale fajne pingwiny, ho, ho, ho. Patrzcie, no nowiutkie, nowiutkie sztuki. Zawijamy tu do torby, zawijamy, nie bierzemy jeńców. Tu też, nawet nie otwarte, patrzcie. A to do czego jest? Jakieś takie przyklejacze. Nie wiem. Słuchajcie, nie wiem, trzeba uważać, bo tu jakieś szkło zostało wrzucone. Nowe rzeczy, no zabieramy, słuchajcie. Przetrzymamy lato i sprzedamy na zimę. Uhu, z jakim zyskiem, halo. O, fajny Mikołajek. Haha, nice. Fajny. Zawijam, słuchajcie, podoba mnie się. Podoba mnie się. No to też jest dosyć fajne. To jest taki kalendarz jakby adwentowy. Kurde, ale super. Nie powiem, żebym marzył o czymś takim, ale zobaczcie, jak można fajnie sobie ustawić. Kurczę, może ktoś będzie nawet za darmo, słuchajcie. Oddam za darmo, no już niech będę taki, że oddam. O, tutaj jest to, to mi wypadło. Jest, ulala, jakiś śnieg po prostu się posypał. Tam są jeszcze są jakieś skarby, patrzcie. Choroba, coś dzisiaj. Pełno jakichś takich, o, balony są. Patrzcie, nowe balony. Uhuhu, balony, jakaś zbroja dla jakiegoś dzielnego kwiatu. Wianek kwiatów, nie wiem, ciemny.
Nie mam pojęcia, o co chodzi. Tam jakaś ręka jest. <laughs> Ho, ale to w ogóle można kogoś nastraszyć. Patrzcie, taką rękę włożył. Zabawna jest, zawijana. Kurczę, tak wieje. Muszę uważać, żeby tutaj bajzlu nie zrobić, bo mnie ludziska po prostu pogonią. To zawijamy. O, słuchaj, ta ludziska będzie operacja robiona na otwartym sercu. Jakieś zające, ale wieje dzisiaj. Wieje, wieje, aż łeb urywa. O, pełno takich totalnych pierdół. Powiem wam, ulala, jaka ciężarówka. Kurczę, o, taki boks by mi się przydał. Kurczę, przydałby mi się, powiem wam. Nie jest zawalony, cholera. Ale ja idę do sklepu po drodze. Kwiaty, o. Kurde, kwiaty, szymaty, wszystko jest. Jakieś takie wieńce porobić, słuchajcie. O, a tutaj mamy. O, torba, torbę zawijam. Zawijam, potrzebuję, nie ma litości, powiem wam. Jakiś taki boks imprezowy, tam pełno jest takich pudełek, patrzcie. Przydałoby mnie się. Te pudełko by mi się cholernie przydało, ale no nie wiem. Nie ma może wezmę, słuchajcie, jeszcze jestem, jak to zwykle, nie, ja nie wiem, co ja mam w ogóle, że jestem... O, jakie różyczki tam są do dekoracji, patrzcie. Fajne. Nie wiem. Nie mogę się coś ostatnio zdecydować. Jakiś jestem, dobra, chyba ostatnia. Uhu! Słuchajcie. Wzięli i zamknęli przede mną. Nie chcą mnie tu gościć, coś mi się wydaje. Nie wiem, nie wiem. Lipa, tam jest lipa. Słuchajcie, chyba muszę się pomału zacząć pakować. Jeszcze tak luknę, co buty są jakieś, patrzcie. Co to za buty są? O kurde. Ja pierdzielę, zajechany tu trochę. A gdzie jest drugi? Powiem wam, wczoraj sprzedałem za 5 funciaków, za 25 zeta. Ziomek był tak zadowolony. Ciul tam z tymi piątakiem, ale kurde, jak powiem wam, jaki on był zadowolony, że zrobił taki fajny deal, nie? Że ja mu to za piątaka sprzedałem. Wiadomo, za piątaka ja swojego życia nie zmienię, ale kurczę, człowiek był tak uradowany, ale nie, powiem wam, nie wiem, gdzie jest ten drugi but, przecież ja tam cholera piątak piątakiem, ale ja nie będę nurkował tam na dno, ho, ho, ho. Nie, jeszcze mnie nie pogrzało, ale kurczę, te też by poszły. Tam to była siódemka, ciekawe jaki ten jest.
Nie wiem. Nie wiem, kurczę, ale lipa. Lipa, że nie ma drugiego. Jestem dosyć podłamany. To jest też nowa rzecz, patrzcie. Starbucks to kawka. Jakby ktoś był chętny, słuchajcie, stawiam kawkę ze Starbucksa. To nie są tanie rzeczy. Ci, co wiedzą, to wiedzą, że to nie jest tania pozycja. A, o kurde, patrzcie. A, myślałem, że to jest jakiś Batmany w ogóle, o co tu chodzi? Myślałem, że to jest do kibla taki, wiecie. Wiecie, o co chodzi. To jest takie podgumowane, też nowa pozycja. Kask. Boss, słuchajcie, no co jak co. Idealnie dla mnie. Tu jakiś kosz jeszcze mamy. Jakiś warkocz pewnej niewiasty. Tutaj coś jest. Halo, halo. Pomalutku, pomalutku. Tu mogą być, słuchajcie. Co to w ogóle taki świątecznych od choroby? Czy robili porządki jakieś? O, jest ten ludek. A to jest taki wiatrołap, niespecjalnie powiem wam. Ale ten fajny. O kurczę, coś... Tu powinien, słuchajcie, tu może być pieniądz, więc to trzeba odłożyć. Co my tam mamy? Wieszaki. Patrzcie, tam jakieś tegesy. To torba fajna, powiem. Co to jest jeszcze w tym? Wow. Śmieci, śmieci. Słuchajcie, tu są śmieci. Jakaś płyta jest. Jakaś płyta tu jest. Zobaczymy. Ulala, ale to jest... Nie, to jest porażka. Słuchajcie, to jest porażka. Wiadro zajechane. Przekładamy. Tam jeszcze coś takiego. Kurde, ostatnio miałem wziąć, słuchajcie, ten kosz taki. O, ten może wezmę niebieski na te. Patrzcie, chodzi mi na ten, jak to się nazywa? Na klamerki, na klamerki. O, ale stylowe okulary. Halo, ludziska. Ja pierdzielę. To nie są, kurczę, też tanie rzeczy. Zawijamy, słuchajcie, zawijamy. O, tu jeszcze się patrzcie. Nie, ten będzie bardziej na klamerki. Fajny, stylowy, nowy. Słuchajcie, nowy. Ten to przy tym, zobaczcie, ten, a ten, no tandeta, no słuchajcie, nie no, ten też fajny, cholera. Może mi się na coś nada, słuchajcie, biorę dwa. Ja cię kręcę. To jest przez te moje jednak niezdecydowanie.
Jakaś torebka, nie, to było już. Słuchajcie, to było, nie wiem, co to są za te. Nie znam się. Teraz dzieciaki to takie jakieś dziwne, dziwne te ludki mają. Nie znam się totalnie. Ale zawijamy, dobra, kosz zawijamy. Fajny będzie. Jeszcze tylko obczaję, czy nie jest zniszczony. No nie, no słuchajcie. Praktycznie ten jest z metką, to jest nowa pozycja. Też, żeby nie był gadany. Dobra, torba tu. To było spakowane. Kurczę, co ja żem tu naładował, to chyba trzeba przejrzeć. Coś tu za grubo, słuchajcie. Za grubo żem naładował. Przekładamy. Te nowe miałem wziąć. Ale co to w ogóle jest? Powiedzcie, po co mi to jest? Czy czekoladki to by wiadomo, bym obrócił, ale to nie, no dobra, odkładam. Jeszcze tu luknę. Powiem wam, luknę przy was, tak, bo tu może być rozwalone. Świąteczne, wszystko jest, słuchajcie, świąteczne. Uuu, jakaś książka. Christmas książka. Jakieś takie, jakbyście chcieli coś wykombinować, to tu jeszcze coś jest. Lampki, patrzcie, chyba są, <gasps> ale fajne takie, kurczę. Troszkę stare, wezmę, odłożę. Ulala, wszystko lata, wszystko lata. Ale fajny ten. Na choinkę, zobaczcie, jaka ludkowa. Pani ludkowa, ale komuś się chciało to zrobić. To jest z drewna. To nie jest taki, słuchajcie, wydaje mnie się, że to... O, tutaj też są te... Kurczę, to jest ten, patrzcie. Jak to się mówi, no, do orzechów. Wiecie, o co chodzi, ten rozwalony. Kurczę, fajne są, świetne. Ja ze świętami to tak powiem wam na bakier, ale z tej przyczyny, że mnie się nie chce. Po prostu z lenistwa powiem wam. Ale patrzcie, tyle dekoracji. Jak ja bym to zawinął, ale bym se choinkę fajnie ubrał, co myślicie? Zarąbiste. Zarąbiste, jeszcze gumowce. Uuu, jaki dzwonek. Świetnie. No ale powiem wam, no nie biorę. No nie biorę, no po chorobę mi. Tam coś leży. Następna pusta torba. Ludziska, zawijam temat, zawijam co mówię. Co myślicie? Weźcie coś skomentujcie o tym towarze, no bo kurczę, mi się wydaje, jest dobrze. No wiadomo, no nie jest jakoś tam cudownie, znakomicie, ale kurczę, coś się nada, nie? Te kosze są świetne. Nie biorę tych plastikowych. Powiedzcie mi, czy popełniłem duże faux pas, że ich nie wziąłem?
Ale mi się wydaje, że te naturalne jednak... O, tu trochę odchodzi, ale to wywali, nikt nie zauważy. Jednak naturalne to lepsze, nie? Niż takie plastikowe. Jednak plastik to chemia, nie? Słuchajcie, musimy jednak wspierać rzeczy naturalne. Dobra, dobra, ludziska, kończymy, kończymy. Jeszcze się z wami pożegnam. Zawijam co moje i widzimy się później. No, proszę państwa, ja już towar zabezpieczony na pieczarze, więc jestem pozytywnie nastawiony, ale dosyć dużo na dzielnicy ludzi tu się porobiło. Słuchajcie, jakieś niespotykane auta. Czy to z tego względu, że dzisiaj jest Dzień Matki i słuchajcie, dzieciaki se przypomniały o matkach. No, najczęściej się to tak niestety zdarza, ale dobrze, że chociaż sobie przypomniały. Elegancko, ale dzisiaj towaru nachapałem, co wy na to? Sekcja komentarzy ludziska jest jak najbardziej wasza. Zapraszam, zapraszam, bo jest mi bardzo miło. Kurczę, kanał coś ludziska. Nie wiem, ten mój kanał, czy to jest totalny kanał i nie idzie do góry, czy co? Nie mam pojęcia, słuchajcie, chyba ktoś mnie blokuje, ktoś mnie stopuje, nie mam pojęcia. Ale liczę, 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 liczę na was jak Zawisza. Pozdrawiam, sekcja komentarzy jest jak najbardziej wasza. Czytam wszystkie komentarze i odpowiadam na wszystkie. Siadam sobie, słuchajcie, taka herbatka. Kawki nie piję, herbatka ta turecka. I tak się zagłębiam, zagłębiam w te wasze komentarze i se myślę, co ten człowiek, co pisze, miał na myśli, bo ja wiem po sobie, to ja wiem, nie? Ale was nie mogę tak do końca jeszcze rozszyfrować. Niektóre osoby już mam takie rozpykane, wiem, że one są pozytywne. PKS jedzie, słuchajcie, ale to nie mój, to nie mój. Jezus, ja już mam jakieś mam lęki, powiem wam, mam lęki. Trzymajcie się, trzymajcie się. No i co, do następnego, do następnego. Zapraszam. No, pogoda dzisiaj u nas bajkowa. Uhu, prawie, słuchajcie, jak w Hiszpanii.